Panie Łukaszu, prosiłbym o skomentowanie, z jakiej okazji się dzisiaj spotykamy w Stoczku Łukowskim i co robimy na tych zajęciach.
Spotkaliśmy się tutaj w ramach projektu star, Stoczkowska Telewizja Alternatywnej Rozrywki. Jest to projekt realizowany przez L K S Dwernicki, projekt skierowany do młodzieży z gimnazjalnej i młodzieży z liceum pochodzącej z terenu Stoczka Łukowskiego i z okolic, w ramach którego młodzież uruchamia telewizję internetową, filmuje, nagrywa reportersko, dziennikarsko różne wydarzenia, inicjatywy, różne akcje społeczne w Stoczku Łukowskim, kręcą, tworząc w ten sposób różnego rodzaju filmy i wrzucając je na swoją stronę internetową bądź na YouTube, Facebooka, tak żeby mieszkańcy Stoczka mogli sobie obejrzeć te reportaże i zachować w pamięci.
Od dawna działacie w Stoczku Łukowskim?
To znaczy ciężko powiedzieć, jak my działamy. Ten projekt został uruchomiony w czerwcu tego roku. Natomiast, tak jak mówiłem, projekt jest realizowany przez L K S Dwernicki w ramach programu Równe Szanse i my w tym programie uczestniczymy już od dwa tysiące dziewiątego roku, realizując różnego rodzaju inicjatywy.
A ile osób uczestniczy w tym projekcie na chwilę obecną?
Na chwilę obecną w, w tym projekcie uczestniczy dwadzieścia siedem osób w wieku od trzynastego do osiemnastego roku życia.
Czego nauczyłeś się w zajęciach organizowanych przez Stoczkowski Star?
E, Na starze uczymy się dziennikarstwa, operowania kamerą, e, przeprowadzania wywiadów, e, redagowania, ogólnie dotyczące nagrywania filmów.
Co daje Ci uczestnictwo w tym projekcie?
E, Możliwość e, poznawania, zapoznawania się z nowymi umiejętnościami, e, poznawania swojego środowiska, e, współpracy z innymi członkami i mogę się po prostu dużo nauczyć e, w dziedzinie dziennikarstwa i, e, i no tak dalej.
Skąd wzięła się u Ciebie chęć udziału w projekcie?
E, O projekcie dowiedziałam się od znajomych i zainteresowało mnie to, że zajmiemy się czymś nowym, bo jeszcze w Stoczku nie było takiego, że był pomysł na telewizję, tak? Wcześniej był, było coś o historii, o kabarecie, a nie było telewizji. Właśnie to mnie zainteresowało, bo to jest jednak całkiem coś innego.
Co dotychczas było zrealizowane w ramach projektu?
E, Mieliśmy już warsztaty dziennikarskie, e, uczyliśmy się tam zachowania przed kamerą. E, Mieliśmy także warsztaty e, aktorskie, teatralne takie. E, Mieliśmy także wyjazd do telewizji T V P, gdzie też mieliśmy okazję zobaczyć wszystko od środka, jak to wszystko się tworzy.